Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej mapce od widza, moi drodzy, ja nazywam się ljaypl, a to kolejna mapka od widza, wiadomo, to tam wszystko tego czat mam włączony, dobra, nie wiem, czy ta półpytka coś tutaj robi, czy jakieś spawny robi, czy nie wiem, ale w każdym razie, jeżeli lubisz serię z mapek od widzów, to zostaw łapeczkę w górę, komentarzyk, subskrypcję, czemu to pokazuję podwójnie, nieważne. W każdym razie lecimy sobie, tu mamy mapkę fabularną, tak jak zresztą ostatnio, mam nadzieję, że ewentualnie ta będzie może troszeczkę dłuższa i w ogóle tytuł, z tego co pamiętam, to było Uratuj Kiarę, więc moi drodzy, dzisiaj będziemy musieli uratować mojego kochanego psiaczka, moją kochaną córunię i w ogóle zobaczymy, o co chodzi. Czekajcie, kim chcesz zostać? Zasady? Okej, okej. Ło, to znika. Okej, zostań mną. Aha, dobra, tu mamy autora, Pioterek 1323 head, znaczy to ja w sobie, ja przy swojej głowie zostanę generalnie, tak. Tej zasady mamy za chwilkę. Zostań sobą. Brightness Moody. O, a sobą mogę zostać, będę miał większą głowę. <laughs> To wygląda komicznie. Dobra, Brightness na Moody, a ja mam 50%, nie, bo to potem ludzie nie będą widzieć. Dobra, zasady. Game mode 0, difficulty easy, game rule, keep inventory true, game... Aha, fajnie. W zasadach wypisałeś komendy, które powinieneś sam ustawić. Genialnie, po prostu powiem ci, genialnie, naprawdę. To jest kwintesencja po prostu w tym momencie dzbanostwa, żeby napisać w zasadach, kuźwa, komendy, które powinieneś wprowadzić na mapie, żeby po prostu już były wprowadzone, rozumiesz? Nie, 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 po co w ogóle, nie, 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 nie chcę, ja sam wprowadza, nie? Yeah, of course, of course. To już jest... Czekaj, ile jest komend? Raz, no tak, z 5 ocen w dół pójdzie, nie? No, to już mamy 5 na 10 w każdym razie. To już nie musicie oglądać w ogóle, nie? Co ja tam miałem? Keep inventory, True, dobra. Chyba wszystko mam, więcej nie potrzebuję. Easy, masz, proszę bardzo, easy. A jedzenie jakieś dostanę? Jak nie, to zmieniam kuźwa na ten. Dobra, tutaj mamy autora, zobaczmy sobie, no, co my tutaj mamy. Autorem mapy to już wiemy, że to jest Pioterek, no, Jeśli mapa ci się spodoba, pozdrów mnie, a jak mi się nie spodoba, też się mogę pozdrowić. To jakby to jest niezależne od tego, czy mi się mapa podoba, czy nie, po prostu cię pozdrawiam. I zobaczmy sobie fabułę w takim razie. Pyk, fabuła, let's go. Budzisz się, idziesz się umyć i wyjść z Kiarą na spacer. Kiedy dzieje się coś dziwnego. Czy to jest 1 of 50? To jest taki troll, nie? Tam na końcu będzie jakiś easter egg. No hej. Cześć, skończ, please. No weź, no dobra, powiem ci, że cię subskrybuję. Haha! <laughs> I chamską reklamę na sam koniec podrzucił. To powiem ci...
Perfekcyjne zagranie. I love you so much, I hate you. Dobra, nieważne. Klikajmy. Lecimy. <clears throat> Co? Już 9:00? Muszę iść na dół na spacer z Kiarą, ale najpierw umyję się. No dobra. To let's go. Ua, jaką ja mam hawirę wielką. Ja pierdzielę, pokój nagrań. Po odnalezieniu Kiary. Dobrze. Czyli już mam spoiler, że odnajdę ją? Dobra, okej. Pokój Mateusza i Patrycji. Dobra, czekaj. Łazieneczka, proszę bardzo, normalnie. Wchodzimy sobie tutaj. Pyk. A nie, to jest kibel? A tu jest umywalka. Dobra, tu jest kibelek. Hej! Okej, dobra, załatwione elegancko. Tutaj papierek, pyk, dobra, super, jeszcze umyję ręczkę, typ, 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 jeszcze prysznicek. Dobra, półmyty, umyty elegancko. Pralka, coś tu jest w pralce. Znajdźkę mamy! Po co mi w ogóle bariera? A barierę sobie schowam. Dobra, niech będzie. Alright, no to w takim razie co? Idę na dół, idę do Akiri. Kochanie! Łacie, pani, jaka wielka hawira. Pyk. Okej, no to nie, czekaj, najpierw idę do... Moje kochanie! Cześć! <clears throat> Hej, widzę, że wstałeś, zjedz coś i idź z Kiarą na spacer. Jest w swoim pokoju. Okej, kochanie. Mua. Mua. Dobra, idę, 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 idę. Pokój Kiary. Kiara ma swój pokój? Łocie, panie kochany. O nie, nie ma Kiary. Pójdę jej szukać, tylko się ubiorę. Wezmę łuk i miecz, ubrania, łuk i miecz są pod schodami. Dobra, a tu jakieś... O, zabawki Kiary są, ale słodkie. Ej, fajne, fajne. Babeczka pode mnie jak najbardziej. Dobra, idę, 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 idę. Kochanie, nie ma Kiary. Lecę ją szukać. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Latarka jeszcze, kuźwa, dobra, 1, 2. Tutaj to, cyk, cyk, dobra. Latareczka jest, dobrze. To tak dam, o, tu, o, a tu też jest. W sumie zbroję muszę wziąć w ogóle? Czekaj. Biorę, wezmę łuk. Aha, no tak, to tego nie ubiorę, ale czekaj, klatę se ubiorę, to se ubiorę i kuźwa spodnie. Daj, daj, znaczy buty. Daj te buty! Daj buty! O, pięknie, dobra. Idę szukać mojego kochanego psiaka. Kiedyś mieliśmy sąsiadów, ale odkąd ich kot zniknął, wyprowadzili się. Byli naszymi sąsiadami 13 lat. Łoboż, łoboż, ja słyszę szczekanie. Park, a tutaj jest co? Nie wiadomo. Dobra, idę do parku. Kiara lubiła chodzić do parku, może ją tam znajdę. Dobra, to idziemy. Idź za fabułą do niedopisanego miejsca. Bierz znajdźkę. Aha, no dobra, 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 dobra. Czyli tutaj, nie? Okej. Może ktoś ją porwał. Słyszałem o gangu, którzy porywają i zabijają zwierzęta tylko aby mieć z tego radość. Kurwa, dojadę normalnie dziadów. Skąd tu tyle krwi? Oby nie była to krew Kiary. O mój Boże, czemu taka mroczna mapa? Co to za magazyn? Nigdy go tu nie widziałem, bo nie za często chodzę tą drogą. Okej. Pewnie na górze mieli swoje narzędzia i wszystko inne. Nie wejdę drzwiami, może oknem. Czy tam jest kuźwa głowa kota, czy...
To wygląda bardzo, bardzo źle. Dobra, idę, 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 idę. Wejdę tutaj. Okej. Jestem! O nie! No cześć, ja jestem Billy i wiem, że chcesz oddalić swojego psa, Kiarę. Tak się składa, że nie lubię maltretować zwierząt, ale aby ją odebrać, musisz przejść kilka poziomów. Ty chory psychopato. No kuźwa, trafiłem na mapę psychopaty. Dobrze, że se wpisałem kuźwa Game Rule'a, bo już bym dawno itemy stracił, nie? Bo przecież w zasadach było, żeby Game Rule'a wpisać, rozumiesz, normalnie, nie? A to wszystko wiadomo. Dawaj znajdźkę, kuźwa. Ja se znajdźkę. Ej, co to, ej! Ej! Co to ma być, że to tam zablokowane? To mam iść na wprost? Dobra, idę na wprost. To poluj tam to było? I don't understand, czyli mam iść tam jednak. No to idę tam. To było jakieś, jako troll chyba jakiś, nie wiem. Nie! Kuźwa, czy tam były spawn pointy? Tak, tu były spawn pointy, dobra. I he! Dobra, i he! Jo! Dobrze, jep, jep. O nie, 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 tu spawn point. Tu jest 180. Ho! Nie! Kurde mać. Czekaj, gdzie ja jestem? Tutaj, hops, hops. Dobra, czekaj, spawn point. No, jak ja mam zrobić, kuwa, niewidzialną 180, no? Ej! Kuźwa. No nie widzę bloków, no. Ej! No kurwa, no, nie widzę, gdzie skaczę. Tu jest blok. He! No nie idzie tego zrobić. Dobra, pierdzielę, kuźwa, się nie będę... Po co mam się denerwować w ogóle? Po co to komu? Nikomu to niepotrzebne, szczególnie mi. Nerwy nikomu nie służą i są w ogóle bezsensowne i marnują tylko życie, zdrowie, czas, kuźwa, i nikomu się nie podobają i tak dalej. Dobra. Okej, gratulacje, dalej. Okej, jak ma na imię twój pies? No kuźwa, chyba wiadomo. Ile lat mieliście sąsiadów? 13 lat. O której się obudziłeś? O 9. Jakie drogi miałeś do wyboru? Park i... No, magazyn w sumie, nie? Tak, no. Czekaj, ja tutaj. Jak pisało nad drzwiami sypialni? Mateusz i Patrycja. Je. Jaki był twój dom? Piętrowy. Dlaczego sąsiedzi się wyprowadzili? Bo zaginął im kot. Czy Kiara miała swój pokój? Yes, of course. Gdzie w domu był pokój nagrań? Na górze. Czy za tobą jest znajdźka? Tak. What the... Tu są złote, diamentowe pantalony. Mam zrobić diamentowe pantalony? Jo, pierdolę, jakie to jest wielkie. Dobra. Okej, to... No to robimy, nie? Robimy diamentowe pantalony, kuźwa. Taka replika, że ja pierdzielę, nie? Co nie zmienia faktu, że mapa jest zrobiona przez psychopatę. Jesteś, kuwa, psychopatą.
Bo co za człowiek robi mapę o zaginionym kuwa psiaku, no. Takich rzeczy się kurwa nie robi. To nie mogłeś wymyślić, że nie wiem, zaginął mi jakiś tam przyjaciel, coś tamtego. No trudno, no się mówi, no. Ej, a przepraszam bardzo, jakiś kilof mam? Tak, skończyłem, no. Mhm. Nie miałem kilofu, także no nie mogłem tego wydobywać, więc stwierdziłem, że nie ma sensu. Tutaj możesz ustawić brightness na bright. Aha, pochodnie mam zrobić, tak? Jezus Maria. Ale przecież ja nawet nie jestem w stanie zobaczyć, jak ona wygląda z drugiej strony, ej. Aha, przejście na tamtą stronę. Super! To nie można było tego zrobić normalnie? Dobra, to jest zbyt skomplikowana replika, serio, naprawdę. Nie, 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 nie. Ja chcę skończyć tą mapę, bo ona jest, kuźwa, ona jest straszna, ona jest zła, ona jest tragiczna po prostu, nie? Ja nie mogę w nią grać po prostu, to jest... Nie oglądajcie tego odcinka, ja wam mówię, nie oglądajcie tego odcinka, zabraniam wam oglądać tego odcinka. Jak obejrzysz cały odcinek, to ja się na ciebie obrażę w ogóle, rozumiesz? Nie pozwalam oglądać. Po prostu nie pozwalam. Dawaj kolejną łódkę, ja sobie robię déjà vu, bo zapomniałem, bo pa, déjà vu, jadę łódką sobie tu, żebym nie spadł. Nie oglądaj, nie oglądaj mapy, ja ci mówię, nie oglądaj. Don't oglądaj mapę. Nie! Kill. Tu se zacznę, o tak se zrobię normalnie, bo kuźwa ta ścieżka jest za trudna dla mnie, no. He, i. Dobra, jadę, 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 jadę. Zwolnij, że trochę. Dobrze. I teraz. Niu, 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 niu. Dobra, jestem. Gratulacjon. Co to jest? Redstone. Proszę cię bardzo, już to robię. Po co mi w ogóle te przedmioty? Nie mam pojęcia. Okej. Tu mam doprowadzić, ta? No to let's go w takim razie. Pek, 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 pek. Pek, pek, pek. Pek, pek. Yeah! Okej, redstone i ten, dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj. Pyk, pyk, pyk. O ty kurna, dwa redstone tylko? Dobra, no to cyk, cyk, cyk. Cyk. Cyk, cyk, cyk i cyk. Proszę cię bardzo. Let's go dalej. Dobra, bloczki mamy, ta? Ja mogę zrobić tak i zrobić tak. Teraz zrobić tak i tak. Teraz zrobić tak. Teraz zrobić tak, tak, tak i tak. Ale jestem genialny w te redstone, kuźwa, nie? No. Co mamy tam? Tam jest jakiś guzik? Nie? Nic nie widzę. Nie wiem, czy tu w ogóle tam coś jest w ogóle. Czy tu będzie guzik pod, znaczy pod tym. Ha!
Myślałem, że mi się uda. No dobra, nie udało się. Nieważne. To może jednak w domku, co? A, tu jest. A, bo to jest wejście, no tak. Halo? Anybody guzik here? Tam się kuźwa otwiera buzia tego, dobra, spoko. Tu może za schodami coś? O. A co to? Skrzynia, elytra. Okej. Czy ja mogę też na górze, że tak powiem... Hejka, no hejka naklejka, czekaj, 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 bo mi się wydaje, że ta elytra to jest po coś, żebym jak mógł gdzieś tam wejść, nie? Tu tylko to jest ta elytra i w sumie nic więcej. W sumie, tak. Mogę tędy wyjść, dobra, spoko, fajnie. To w takim razie idę tutaj i będę mógł tu wejść, czekaj. Mogę tu wejść, czy nie mogę tu wejść? Haju. Dobra. Jest! Mam to! Co to jest? Ty tak na serio? Ale tak serio, serio? To ja tu widzę, że będzie zarąbista ocena mapy. Uhuhu. Piękna mapa. Nie no, troll, znajdź kilof albo guzik. A, bo wykop obsydian. No cię, panie! To żeś poleciał po całości, kurna, nie? Znajdź kilof albo guzik. Dobra, tu jest guzik. Czy to nie ten guzik? Czy jest jeszcze jakiś ukryty guzik? Teraz nie wiadomo, kuźwa, no. Halo, szukaj! Szukaj, gamemodzie! Czekaj, ja se tu kuwa sprawdzę. No faktycznie nie ma tutaj command blocka, dobra, tutaj też nie, tutaj też nie, tu jest obsydian. Może w środku? Rozwala mapę, wiem, no ale nie widzę innego sposobu. Aha, bo teraz mi się tutaj obsydian wyłączył. No to tego nie zauważyłem. Czas na porozmawianie z widzami. Przepraszam bardzo, gdzie jest kuźwa Kiara? Bo ja bym chciał... Ta mapa to jest jakiś pierdzielony żart. Ta mapa testuje moją cierpliwość do granic możliwości. Ta mapa zasługuje na ocenę minus miliard, kuźwa, nawet nie na 10. Mam nadzieję, że bardzo dobrze się bawicie w momencie, kiedy otwieram miliard drzwi.
Nie, po tych drzwiach, kuźwa, ja nie zamierzam przechodzić tego labiryntu. Definitywnie nie. O, najlepiej! Guzik, kuźwa, gdzieś ukryty, kurwa, w ścianie. To pewnie nie będzie ten, co? A, to będzie ten. Co to jest? Aha, i tu pewnie się miliardy mobów respi, tak? Czy co? Przywołaj zombie. No na pewno. No, ho, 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 jeszcze czego. Paszli. Paszli. Ja widzę, jak pa ile zombiaków było. Pa! Pa! Czy wy to widzicie, ile by tego było? Czy tego by było w ciul? Ciul jeszcze więcej. Trzeba zamknąć ten cyrk cały, kuźwa. Dobra, idę, idę, idę stąd. Do widzenia. Proszę mnie przepuścić. Co jest z tą komendą? Nie to. Co jest z tą komendą? Fill, Minecraft Sand. Gdzie to kuźwa ma się fillować? Bo ja nie rozumiem. Minus 807. Jest dwa razy wpisany koordynat. To mi się wydaje, że tu chyba nie powinno być tak, tylko to powinno być chyba tak. Wait. Nie? Dobrze mówię? Że dwa razy koordynaty są wpisane. Po co dwa razy? Raz wystarczy chyba. To nie o to chodziło? Gdzie ten piasek miał być w ogóle? A tu się wcisnęło coś. To o to chodziło? Ta, o to chodziło, że tu się miało to wcisnąć. Kuźwa, nie rozumiem. Kończyłem wszystkie zadania, teraz oddawaj Kiarę. Okej, Kiara jest w domu w pokoju nagrań. Aha, narzędzie do maltretowania, super. Zgiń! To tak po prostu profilaktycznie, prawda, żeby go, prawda, ten, nie? Żeby se nie myślał, że może se pozwalać na jakieś ten. Kochanie, miałem porąbane przygody dzisiaj, normalnie nie uwierzysz. Nie uwierzysz, po prostu jak ci powiem, to nie uwierzysz. Dobra, idę do pokoju nagrań. Kiarunia! Kiara! Kiara! Ło, to moje studio stare. Kiara! Kochana moja, czemu ty jesteś biała w ogóle? Okej. No i spoko. Ile mam znajdziek? 7. Wow. Miałbym chyba nawet więcej, ale już potem tam za bardzo nie przykładałem do tego. Dzięki za nagranie mojej mapki. Powiem tak, ja bym ocenił ją...
Masz kuwa 7, nie? Po prostu masz 7, bo żeś mi zniszczył mózg. Pokój widzów Ljaja i kogo? Dwertosa? A kto to? To ty? A może. Może tak. Bardzo dużo główek. Dobra, czekaj, co ja mogę powiedzieć o tej mapie? Bo generalnie tak. Miała swoje fajne strony, miała swoje dziwne strony, miała swoje bardzo złe strony. Spoko było to, że mapka była z fabułą, że były tutaj te różne kwestie, pobudowane wszystko i tak dalej. To było jak najbardziej fajne, ładne, podobało mi się i w ogóle. Te znajdźki, spoko, w mapkach fabularnych często się zdarza, nie ma tutaj się do czego przyczepić. Sama część tej fabuły, gdzie to było nawiązywanie takich, no, średnich tematów moim zdaniem, no to tak pół na pół. Mam prawo tutaj, że tak powiem, wygłosić swoje zdanie a propos tego, czy mi się fabuła podobała, czy nie. Momencik, tutaj byliśmy gdzieś właśnie, o tak, tu były poziomy, to były quizy. No to klasyczne poziomy, tak, tutaj replika, gdzie no nie było kilofa, więc no nie byłem w stanie, że tak powiem, tego zrobić, no bo nie wyobrażam sobie na Game Mode 0 rozwalać, przepraszam tutaj bardzo, bloki, żeby wielce zrobić spodnie, więc no powinieneś przewidzieć tutaj jednak ten kilof. Druga replika to samo, no kuźwa wielka pochodnia 3D. Gdyby nie to pierdzielone dziwne przejście po prostu, żeby tu nie było tej ściany, tylko normalnie, żeby można było sobie oglądać tej weftę. Myślę, że nawet bym to spróbował się podjąć tego i zrobić to. Déjà vu klasycznie, myślę, że tutaj bez jakichś szaleństw i tak dalej. Co dalej, co dalej? Redstone'y, spoko, jak najbardziej. Myślę, że fajna opcja. Zawsze coś tam takiego jest. No generalnie bardzo dużo poziomu było, tak? Tutaj też znajdź guzik, spoko. Tutaj z tym obsydianem w ogóle. Tutaj później chyba te drzwi były, tak? To było tutaj? Czy to nie było tutaj? Tak, to chyba było tutaj. Nie jestem przekonany, czy to było tutaj. Ale gdzieś było w każdym razie. No i później tutaj te walki z mobami w sumie, no bo było tutaj wciul tych mobów. Labirynt, no i później po tych mobach dopiero się, że tak powiem, przenosiłem z powrotem, że ukończyłem wszystkie zadania. Mówię, zadań było dużo i normalnie było wszystko spoko, ale jakoś po prostu mnie to do końca moim zdaniem nie kupiło. Dlatego tutaj po prostu dałem 7 na 10. I tak uważam, że to była dosyć duża i wysoka ocena, ale no to już ocenicie sami w każdym razie, moi drodzy. Tutaj sobie damy, że tutaj znajdź kierunie, rozumiesz, dokładnie. Tu będzie już spoiler zakończenia. I cóż, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Sobie wysadzimy, wiadomo, tutaj troszeczkę mapki, bo to wiadomo, tradycji musi się stać zadość.
Myślę, że się po części ze mną zgodzicie odnośnie oceny, ale jestem ciekaw waszych opinii na temat tej mapy, co wam się tutaj podobało, co wam się nie podobało. Jeżeli będę takie opinie widział, to przynajmniej będę wiedział, że faktycznie dotrwaliście do końca odcinka i, że tak powiem, tutaj wygłosiliście swoją opinię, bo jest to też dosyć ważne, bo wiecie, ja oceniam te mapki, ale wy również jako osoby, które oglądacie tą serię i tworzycie te mapki, również powinniście tutaj oceniać te mapki, czego czasami nie robicie, po prostu piszecie, że dobra, albo fajna, albo niefajna mapka, a bardzo chciałbym, żebyście też wygłosili w komentarzu opinię, co wam się podobało na tej mapie, co wam się nie podobało. I tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, moi drodzy, do następnego, trzymajcie się i papatki. Hej, hej, cześć, cześć.